Siemanko widzowie, witajcie na kanale Bulgotek w Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku robimy top 20 najładniejszych epickich skinów. Pierwsze miejsce zajmuje tandetny Poco z takim irokezem oto. Ten skin zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalne dźwięki i specjalną teksturę. Drugie miejsce zajmuje żółty super strażnik Brock. Jest jedyny w swoim rodzaju. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. Trzecie miejsce zajmuje DJ Emz, która zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. Czwarte miejsce ponad podium znajduje się zły Dżin, który zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalne dźwięki, specjalny głos oraz specjalną teksturę. Piąte miejsce zajmuje Dr Edgar, który zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. Szóste miejsce zajmuje dynastyczny Mike. Przebranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. Siódme miejsce zajmuje Gwiezdna Shelly, która zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. Ósme miejsce zajmuje Robot Spike, któremu coś się z głowy leje, ale zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalne dźwięki. Dziewiąte miejsce zajmuje Cesarzowa Bonnie, która wystrzeliwuje się z armaty, ale zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. Dziesiąte miejsce otóż zajmuje rock'n'rollowy Mortis, przypominający fryzjera. Zawiera jedynie specjalny model zadymiarza i specjalne animacje.
11. miejsce zajmuje Sally Nani. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalny model wieżyczki, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. 12. miejsce zajmuje księżycowy kiełek, który tutaj właśnie nadlatuje do nas. Przebranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalną animację i specjalną teksturę. 13. miejsce zajmuje filmowiec Buzz, który filmuje i nagrywa moje filmy, ale zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. Obok niego znajduje się na 14. miejscu finałowy Boss Rico. Przypomina kreskówkowego, ale zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. 15. miejsce otóż zajmuje Amber de la Vega, przypominającego włoskiego zadymiarza de la Vega. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. 16. miejsce zajmuje Harpia Melody. Tak się prezentuje Harpia Melody. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. 17. miejsce zajmuje babeczkowy Daryl, przypominający babeczkę z koroną i jabłuszkiem. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje i specjalną teksturę. 18. miejsce zajmuje buntownik Mortis. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalny głos i specjalną teksturę. 19. miejsce zajmuje Desperado Poco. Zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. 20. miejsce zajmuje Zrzędliwy Miko, taki świąteczny, który zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje oraz specjalną teksturę. Na dziś to tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa!